Hej, dzisiaj chciałbym Wam pokazać tym razem nie typowego Chińczyka, tylko J V C. Ja je kupiłem używane, ponieważ tak w sumie bardziej trochę z ciekawości może. I po prostu Wam pokażę, jak to wygląda i, i co ja, jak mi to ono się podoba po kilku dniach użytkowania. Więc tak, ekran jest cały dotykowy, te klawisze funkcyjne również są dotykowe. Z tyłu standardowa kostka I S O. Tak samo tutaj do wzmacniacza mamy normalnie port, nie tak jak w Chińczykach, że niestety tych wejść nie ma. Co tu jest fajnego? Aha, U S B też jest na kablu, możemy sobie do schowka wyprowadzić. Dlaczego ja je kupiłem? Kupiłem je dlatego, że stwierdziłem, że tego Chińczyka, co miałem, to w sumie nie wykorzystuję tego Androida, nie jest mi to potrzebne. Jeśli chodzi o YouTube, to tylko w sumie niebezpieczne to jest, jak się jedzie, bo nawet jak coś się włączy, to tam się zerka i, i się nie skupiamy na drodze, tylko na tym radiu. I brakowało mi jednak tego właśnie, że nie mogę na Bluetooth sobie przez telefon rozmawiać. No teoretycznie tam to ma taką funkcję, ale bardzo słabo słychać, także chciałem, aby był zewnętrzny mikrofon. I w tym właśnie taki jest. Tutaj mamy kabel do mikrofonu. W tej zestawie oczywiście mikrofon też mam. <clears throat> Co do tego mikrofonu próbowałem, rozmawiałem, bardzo fajnie zbiera ten dźwięk, to co my mówimy, a tego takiego szumu z zewnątrz, jak jedziemy autem, to nie słychać, także jest fajnie. Co do mocowania, to jest standardowy rozmiar dwa din, czyli nie taki jak Chińczyk, tylko standard jak wszystkie te inne Pioneer, Sony. Także kieszeń standardowa, nie trzeba płacić jak do Chińczyka, jak chcemy fajnie to zamontować, to ze sto złotych czy ileś. Tutaj normalnie do, jak do Passata, to zwykła kieszeń, kieszeń z ramką chyba dwadzieścia, dwadzieścia złotych chyba kosztuje. Ja jeszcze na razie jej nie zamawiałem, bo dopiero jak będę w Polsce ją zamówię. Oczywiście ja tego radia i tak nie będę używał, bo już sobie kupiłem dwa inne i teraz je testuję. Eee, a powiem wam dlaczego. Dobra, ja je założę i wtedy powiem wam dalej. Dobra, ja już je włożyłem. I w sumie zapomniałem powiedzieć, jest to model J V C K W M dwadzieścia cztery B T. Mm, ja tak jak mówiłem, ja kupiłem używane, nie dostałem do niego kieszeni montażowej, dostałem dwie ramki te maskujące. Niestety do Passata żadna nie pasuje. Do, do jakiegoś innego auta tam pewnie były w zestawie.
Także ja nawet go nie umocowałem sobie. Co do ceny. Nowe widziałem, kosztują w granicach siedmiuset, może lekko ponad siedemset. Tam jest różnica w modelach, jest dwadzieścia cztery B T i dwadzieścia pięć B T. Z tego co tak zdążyłem zauważyć, to ten dwadzieścia pięć B T ma mirror link chyba dodatkowo. A tak to chyba się niczym nie różni. Dobra, i wam pokażę, co tutaj mamy. Takie naprawdę mega proste w środku jest. Tu mamy tuner, czyli wiadomo radio, U S B, to pliki sobie odtwarzamy, czy tam chcemy film, czy chcemy muzykę, cokolwiek. Tutaj mamy wyjście, to chyba do kamery jest, czy tam do wideo, jakbyśmy mieli podłączone coś. Tutaj mamy telefon, łączymy sobie, jak mamy na Bluetooth, to żeby gdzieś dzwonić. Tu mam połączone. Bluetooth audio, to muzykę sobie odtwarzamy i ustawienia. E, co tutaj mamy w ustawieniach? Tak, audio, efekty. Także to możemy sobie tam ustawiać. Do subwoofera mamy też jakieś ustawienia. Ja oczywiście subwoofera nie używam. Szkoda mi miejsca. A, tu mamy kalibrację. Tu mamy proporcje ekranu. Tu ustawienia radia, to nam ma tam <clears throat> pokazywać, czy R D S włączony. Yy, fale fajnie ściąga, nie tak jak w Chińczyku właśnie, że, że co chwilę gubi tam, gdzieś trzeszczy, czy coś tam. No, a tu ustawienia zegara, takie ogólne ustawienia, także tu nic więcej nie mamy. I teraz wam powiem, co mnie, dlaczego w ogóle nie chcę tego radia. W sumie używałem je kilka dni tylko. To ogólnie jest fajne, proste. Yy, jeśli chodzi o jakość dźwięku, to myślałem, że będzie lepiej. Jest duża różnica na przykład pomiędzy Chińczykiem a tym, ale no nie zadowala mnie to tak do końca i sądzę, że jak za tą cenę, no bo nie oszukujmy się, teraz siedemset czy tam ponad siedemset złotych za takie zwykłe radio, no bo to jest taki typowy golas, to jednak trochę dużo. Ale już mniejsza teraz o to, jak ono gra. Mnie bardzo denerwują te przyciski. Zobaczcie, yy, teraz podgłośnić powiedzmy chcę, tak? I nie mam możliwości, jak kliknę sobie tu na głośność, żeby tu palcem przesuwać. I to czasami też tak trzeba idealnie trafić, to yy, gdzieś tam lekko się dotknie, to czasami nie łączy. Widzicie, teraz fajnie jest, gdzieś tu obok już Także to mnie bardzo denerwuje. Tu mamy też fajny skrót. Nie musimy przez ustawienia wchodzić. Także jak ktoś ma możliwość je kupić, jak ja kupiłem, nawet lekko poniżej pięćdziesiąt procent tego, co nowe kosztuje, myślę, że jak najbardziej ok jest. Tym bardziej właśnie jak ktoś dużo rozmawia, to ten mikrofon bardzo fajny jest. I fajnie, że ma to podłączenie. Yy, także myślę, że wtedy warto. Dobra, tutaj nie będę w sumie czarował nic więcej, no bo co to mogę więcej powiedzieć. Bardzo proste radio i, i tyle. Jakby kogoś interesowało, to ja jeszcze teraz kupiłem y, dwie sztuki. Y, jedno to jest firma Parrot. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle będzie kojarzył. Mi się w sumie to kojarzy głównie zestawów głośno mówiących. I Pioniera. Myślę, takie dwa radia dosyć wiekowe, ale wysokiej jakości. I nawet teraz, y, mimo że mają już trochę lat, to cena jeszcze, tak jak patrzyłem w Polsce sobie, to robi wrażenie jak na takie wiekowe radia. Pioneer jest, Pioneer jest na Windowsie, Parrot jest na Androidzie, z tym, że Android tam jest dwójka chyba, czy coś takiego. Dwójka, tak jak mówię właśnie, bo wiekowe radio. I nie wiem w sumie, czy nie mogę, nie mogę zaktualizować, tam coś wyskakuje i będę musiał, nie wiem, popatrzeć, może jakoś się uda zaktualizować do nowszego. Ale do czego nawiązuję? Nawiązuję do tego, że jeśli chodzi o dźwięk w tamtych radiach, to naprawdę nie ma porównania, nawet jakieś teraz takie za tysiąc złotych jak kupimy, no to niektóre naprawdę te radia pozostawiają wiele do życzenia, a w tamtym jest dźwięk naprawdę wysokiej jakości, także na pewno któryś z tych dwóch zostawię. Myślę, że tego Parrota raczej zostawię, yy, ponieważ jest krótszy, a, a pion... W sumie ja tutaj mam, to pokażę. Widzicie, on jest taki dosyć duży. I, i, i nie mam bardzo miejsca, tak żeby tutaj go włożyć jeszcze kable wszystkie. A zaraz wam pokażę Parrota. Parrot jest dużo krótszy. Też w jednym i w drugim jest zewnętrzny mikrofon. Jakieś tam różne pierdoły są. Aha, w tym nawigacja oczywiście jest i działa. W Pionierze nie ma, nie ma map. Brakuje karty, tutaj jest wszystko w tym. Także myślę, że to sobie zostawię. Dobra, nie będę przedłużał, jak kogoś będzie interesowało. A, jeszcze jedno. Jeszcze doszedł właśnie do mnie Chińczyk z zewnętrznym wejściem na mikrofon, jakby kogoś interesowało. Bo tam też właśnie dużo ludzi w poprzednich filmach pisało, że no problem jest z tym mikrofonem, także zamówiłem z zewnętrznym mikrofonem, też na Androidzie, w sumie ten sam model wizualnie co był ostatnio. No tyle, że ma wejście na mikrofon i mikrofon jest też w zestawie. Ja to przetestuję, jak to właśnie, jak to będzie działało i wtedy może coś nagram. Także jak kogoś interesuje, to zapraszam do subskrypcji kanału. Zostaw łapkę w górę, jak Ci się podobało. Dzięki, cześć.